Józef Czechowicz, Modlitwa żałobna. Że pod kwiatami nie ma dna, to wiemy, wiemy. Gdy spłynie zórz ogniowa kra, wszyscy uśniemy. Będzie się toczył wielki grom z niebiańskich lewad na młodość pól, na cichy dom w mosiężnych gniewach. Świat nieistnienia skryje nas wodnistą chustą. Zamilknie czas, potłucze czas, owale luster. Póki się sączy trwania mus przez godzin upływ, niech się nie stanie, by ból rósł, wiążąc nas w supły. Chcemy śpiewania gwiazd i raf, lasów pachnących bukiem, świergotu rybitw tnących staw i dzwonów, co jak bukiet. Chcemy światłości muzyk twych, dźwięków topieli, jeść da nam takt, pić da nam rytm i da się uweselić. Którego wzywam tak rzadko, Panie bolesny, skryty w firmamentu konchach, nim przyjdzie noc ostatnia. Od żywota pustego, bez muzyki, bez pieśni, chroń nas. Nazywam się Ivan Davydenko i wybrałem akurat ten wiersz Józefa Czechowicza, dlatego że moim zdaniem wszystkie charakterystyczne dla jego poezji cechy są zawarte w tym wierszu, w modlitwie żałobnej. Z kolei też wszystkie cechy, które ja lubię w poezji Czechowicza. To, że jest w niej rytm, jest w niej często rym, ale on jest nieoczywisty. Jest naprawdę popis warsztatowy, można tak nazwać, bo Czechowicz moim zdaniem to jest mistrzem takich właśnie nieoczywistych rozwiązań w polszczyźnie. Z kolei też mocne symboliczne natężenie w tym wierszu, to, że ten wiersz jest zarówno katastroficzny, a z drugiej strony pod tym katastrofizmem jednocześnie kryje się ta chęć zabawy, ta, ta właśnie ten, ten, nie wiem, ten taniec na, na, na taniec przed apokalipsą, to jakiś taniec przed załamaniem świata, ale, ale ostatnia impreza, bal ostateczny. Właśnie to y, mi się wydaje bardzo fajnie wybrzmiewa w tym, w tym wierszu y, Czechowicza. Szczególnie mnie też jako y, autora, który nie stroni się od rozwiązań muzycznych i rozwiązań rytmicznych, na co ja sam nawet zwracam uwagę czasami Kiedy ludzie próbują oceniać mnie pod tym kątem, więc jakby dla, do mnie osobiście bardzo właśnie przymówił, przymówiły szczególnie te, te słowa, że jeść da nam takt i pić da nam rytm i da się uweselić. Więc tutaj też poniekąd ten język wybrzmiewa jak instrument i też dlatego właśnie wybrałem modlitwę żałobną na przeczytanie.